Panie Maćku, ten pech w tym sezonie no, Gdańska nie chce ominąć.
No pech pechem na pewno, bo tracimy raz za razem zawodników, podstawowych zawodników. Natomiast ja mam żal do, do niektórych naszych tutaj jeźdźców, że, że no po prostu nie mają, już powtarzam to po raz kolejny w sezonie, że nie mają przysłowiowych jaj, tak? Bo, bo, bo to, co pokazał dzisiaj zespół z, z, z Leszna, kilku zawodników tak naprawdę niedawno pierwsze kroki stawiało na torze i, i robili co chcieli. Chociażby Pawlicki, który, który jeszcze jedno okrążenie pewnie Petersena by minął, także o to mam największy żal i po raz kolejny powtarzam, że trzeba szkolić własnych wychowanków, młodych chłopaków, którzy mają odwagę, bo, bo mówię, wracanie do, wracanie do starych, yy, wchodzenie do tej samej rzeki po raz kolejny okazuje się, że jest tak naprawdę błędem i, i, i tutaj no, tracę powoli wiarę w to, że, że niektórzy zawodnicy coś jeszcze w tym sezonie pokażą, bo, bo dla mnie niezrozumiałe jest, jeżeli zawodnik wygrywa jeden bieg, po chwili przyjeżdża ostatni, to jest, to jest, no, to jest dupa, nie zawodnik, za przeproszeniem.
No właśnie, chciałem nawiązać do Tomka Chrzanowskiego, który pierwszy bieg swój wygrał no, z dużą przewagą, a w kolejnych no, przymyka gaz na, na, na łukach.
Ja nie wiem, ja już nie chcę komentować jazdy Tomka, bo to już mówię to yy, można tylko jednym słowem sk- sk- skomentować, że to jest totalna klapa w tej chwili. Ja się jak, jakiś czas temu wierzyłem, że ten chłopak, ten chłopak zacznie, zacznie jeździć, ale to, no to nie jest jego sezon na pewno i tutaj trudno liczyć, że on się jeszcze przebudzi na tyle, że będzie jeździł równo i będzie równo punktowo, dlatego no, trzeba szukać innych rozwiązań. Na dzisiaj sytuacja jest taka, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będziemy jeździli w barażach, bo ja nie sądzę, że coś się jeszcze uda odmienić z, z tym zespołem. Trudna sytuacja o tyle też, że, że nie wiadomo, kiedy wróci Jonasson. Bogdanow na szczęście nie ma żadnych złamań, także być może na Częstochowę będzie gotowy do jazdy, chociaż ja mówię, no za wcześnie po takim wypadku, który wszyscy widzieli, makabrycznie wyglądał. Lepiej, żeby sobie odpoczął jeszcze i żeby się przygotował na te decydujące mecze w sezonie.
To była wina toru czy, czy zawodnika? Bo chyba cztery upadki dzisiaj w tym samym miejscu mniej więcej zanotowaliśmy.
Ja pytałem trenera i zawodników, tak naprawdę ta, ta nawierzchnia w tym miejscu była, nie było tam jakiejś, nie, jakiejś niespodzianki, jakiejś dziury czy jakiegoś pasa, który był śliższy, tak? No, bardziej śliski, tak? No, no tak się zdarza czasami, że, że na, na jednym łuku w tym samym miejscu dochodzi do, do, do kilku wypadków, dlatego ja tu nie szukałbym jakiejś sensacji, bo, bo naprawdę no, jej po prostu tutaj nie było, tak?
A jeżeli chodzi o Nickiego Pedersena, no zawodnik, który robi połowę punktów, a tylko co z tego, tak? Skoro on gna do przodu, nie czeka na zawodników, nie jedzie parą.
No, każdy zna Nickiego Pedersena, ja myślę, że on i tak w tym roku w Gdańsku parokrotnie pokazał, że potrafi jeździć parami. W przeszłości bywało różnie, jeśli chodzi o, o jazdę parową tego zawodnika. No, no, nie zmienimy jego mentalności, tak? Mimo że my rozmawiamy przed meczem, w trakcie meczu, dyskutujemy, przypominamy, że trzeba współpracować na torze, no, no nie możemy być zadowoleni z tego, że, że, że że jeździ parowo, tak, więc ale cieszymy się z tego, że no, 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 zdobywa punkt, to jest ważne, tak, że, jest, że nie zawodzi i, i zawsze można na, na niego liczyć, także jest to jakaś na pewno rekompensata e, tego braku jazdy parowej, także no, pró- będziemy próbowali dalej z nim rozmawiać, żeby na to zwracał uwagę, no zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jeszcze kwestia na koniec Gafurowa, który miał teoretycznie jechać w tym meczu. A dlaczego nie pojechał?
No bo nie było na treningu w sobotę i tak trener zdecydował. Yy, uważam, że nie ma teraz co gdybać. Yy, nawierzchnia trochę inna była w dzisiejszym meczu niż w czasach, kiedy Gafurow w tym sezonie jeździ, jeździł i trenował, dlatego trener takiego ryzyka nie podjął, a zawodnikowi się dziwię, tak, bo twierdzi, że nie miał, nie miał połączenia, nie, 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 nie mógł przylecieć na czas. No. Myślę, że to nie jest do końca prawda, bo kilku zawodników innych potrafiło dolecieć w piątek czy w sobotę rano do Polski z Rosji, więc no, jaka jest prawda, pewnie wie tylko sam, sam Gafurow. On dzisiaj powiedział, że nie mógł, nie był w stanie nabyć biletu. Pytanie, czy nie był, czy ten bilet był za drogi, tak? To już jest pytanie do Gafurowa, no.
A jest szansa, że go zobaczymy jeszcze w tym sezonie?
No pewnie jak nie dojdą do, do zdrowia Jonasson i Bogdanow, no to trener nie będzie miał wyjścia, ale, ale myślę, że, że na pewno Gafurowa trzeba sprawdzić teraz w najbliższym spotkaniu w Częstochowie. Bo jest ku temu okazja, więc, więc myślę, że, że ten zawodnik yy, powinien pojechać. A co za, z pozostałymi, z pozostałymi zawodnikami, to tak naprawdę nie wiem. No. Ja na dzisiaj naprawdę już Tomka Chrzanowskiego bym yy, tak naprawdę odstawił od składu, bo, bo, bo to, co, to, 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 co wyprawia, to jest, no to każdy, każdy zresztą widzi, no to każdy się denerwuje, potem są niemiłe sytuacje to w parku maszyn i a tak naprawdę nadziei na to, że będzie lepiej w tym sezonie jeździł, to, to, to póki co nie ma i ch- chyba raczej nie będzie.